Z tej strony Marek. Jest ze mną sąsiad Zbyszek. Znaczy Mietek, Boże. Pomyliła mi się imiona, bo mamy tu przed mikrofon gadamy. Siema. Jak tam?
Siema.
Przywitaj się.
Dobrze. Jadę właśnie na pole 68.
O kurde, dowiedziałem się, że 30 nie podniesie tego.
Czego ci nie podniesie?
Dobra, widzowie, jednak podniosła. No kurde. To będzie mocne zgrabianie dzisiaj. Po to będzie dzisiaj zgrabianie i sianie.
No jedź, panie, tym swoim busikiem.
A co ty jedziesz ze mną?
Nie, jadę na swoje pole, ale jadę drogami.
A co ty jedziesz dzisiaj robić, sąsiad?
Wapnować i kukurydzka potem. No wiesz, sąsiad, życie rolnika nie jest takie łatwe, nie jest takie proste.
Sąsiad, chyba wiadomo.
To nie tylko jeżdżenie trzydziestką i sianie pola. Moje pole. Moje pole, nie twoje pole, sąsiad. Bo sąsiad, ty nie masz pól.
Co?
Nie masz, sąsiad, pól.
Ile ja mam?
Nie masz w ogóle pól.
Weź ty, sąsiad, bredzisz.
A ja idę ci do domu włamać, bo idę po trzy Ursusa z twojego.
Ja nie mam Ursusa u siebie.
I co to za niele... Masz przecież Ursusa. Dwa masz Ursusy.
Ha, chodzi ci o dużego.
Bo idę ci go ukraść, a nie ukradnę ci, bo nie ma kluczy.
Weź ty się sąsiad, uspokój. A gdzie ty, sąsiad, jesteś? Jedziesz? Dopiero? A to może się spotkamy.
No ja już jestem na polu.
Aha. Ty pojechałeś przez moją.
Nie, ja pojechałem ten w lewo, znaczy w prawo, w lewo tą drogą
A ja wiem, gdzie pojechałeś, dobra.
ten i potem w lewo na polniak.
Ja se przestrząsam. 30 se radzi.
Pod górami ci. To ja idę po Ursusika.
Znaczy, Boże, co ja powiedziałem? Jak ja przestrząsam, ja zgrabiam.
Ty już zgrabiasz?
No.
Kiedy ty przetrząsałeś?
Już dawno?
O.
Sąsiad.
Nie no, panie. Tutaj teraz się zmieści w ten taki nieduży ten, no to jest cud, żeby się zmieści pomiędzy klasem a przyczepami i jeszcze jak tutaj stoi druga przyczepa. Anime.
Wiesz, co mój syn ostatnio śpiewał? Miał 1, 2, 3, dziękuję. Jakieś coś.
Co?
Nie, czekaj, jak to było? Miał 1, 2, 3, miał 1, 2, 3, dziękuję. Coś takiego mi tu śpiewał.
A nie miał 1, 2, 3 miało, dziękuję?
Nie, nie pamiętam, kurde. To mi jakieś podolskie rzeczy śpiewa. Nie wiem, czy ten mój syn to gej, czy co? Z twoim.
Chyba.
Bo kurde, oni śpiewają jakiś miał. Jak byli u nas. Tak kurde, żonko pije sobie gorzałkę, bo wróciłem zmęczony z pracy, bo twój spał u mnie, co nie?
No.
No to oni jakieś śpiewają miał. Żona poszła ich uspokoić.
Żona też śpiewała.
<laughs> Kurde, żona to... Disco polo! Ale ona już pojechała. Dun, dun, dun. Sam synem zostałem. Będzie bity.
Miał.
Będzie bity. Ej, czekaj, bo syn do mnie dzwoni. Halo? Halo?
No co ty ojciec? Ajo, co ty ojciec chcesz?
A ty dzwoniłeś do mnie. Co? Chcesz, żebym ci tą grę kupił, którą mi wysłałeś, zdjęcie?
A, no tak. Nie.
Do Rocket League'a?
Przelej mi 20 zł na konto, bo ja jestem z kolegami i chciałem sobie kupić loda, ale nie mam już hajsu.
Ach, a ty przypadkiem... A z buta poszłeś, czy rowerem?
Rowerem.
A czemu rower? Ej, ten.
Co?
A o której pojechałeś?
No, o 10:00 równo. Dzwoniłem do mamy i mama mi pozwoliła.
Synek? No tylko jedno pytanie. Widziałem twoich kolegów jechali na rowerze sami, a ty nie pojechałeś. I też widziałem, że twój rower stoi w garażu, w zamkniętym, na kłódkę, w którym ja mam tylko klucz.
No bo pozwolili. Byłeś tam? No bo ja tam...
Synek, czy ty chcesz znowu kupić do Rocket League'a coś? Tego Rocket League to się mówiło, tak?
Nie.
Czy Rocket 3? Real.
Rocket League. No tak, tato, ale... No nie.
No co ty chcesz kupić? Aha, bo ty mówisz, że jakiś nowy sezon tam wyszedł, jakiś 15.
Rocket Passa. Rocket Passa, pierwszy
Przyjadę, to ci kupię.
Jej. A mogę później z kolegami wyjść?
O której?
Na rowerze? No jakoś o 11:00.
No możesz.
Dobra.
Dobra, nara.
Nara.
Halo, sąsiad.
Halo.
Kurde, jakieś gry chce.
No słyszałem coś tam. Dobrze, że mój jeszcze nie, ten drugi jeszcze.
Pff, przecież mi ten syn mówił, że twój już kupił sobie. Bo on do mnie powiedział, że...
To może ma.
Ale to nie było teraz, tylko on mi to mówił wczoraj. Już wczoraj mi mówił, żebym mu to kupił.
O, a może.
On powiedział, a wszyscy moi koledzy mam. A ja się spytałem, a twój syn? Czyli ten, Brian. No, to on powiedział, a Brian też ma, bo tacie zabrał.
Nie, ja miałem portfel przy sobie, może tak chciał się pokozaczyć.
Ale nie, bo on mi pokazywał w grze, że niby ty masz, bo mu też mu nie wierzyłem, bo ty portfel nosisz przy sobie. To może ci kartę wykradł w nocy.
Tak. Nie, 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 nie wykradł mnie, bo ja ten portfel mam w aucie.
To nie wiem, może kluczyki ukradł z auta lub coś, nie wiem.
Nie wiem, gdzie są kluczyki. A nawet jak ten to 20 zł, to nic mnie nie zbawi.
Ale Rocket Pass nie kosztuje 20 zł.
To ile?
50. <laughs> On chciał ode mnie 20, bo mu właśnie brakuje 20 do 50.
Nie, on jakiś komputer. To czemu od matki nie weźmie?
Mój?
A to moje, od jej, swojej matki czemu nie weźmie?
Mój nie ma.
Ale od swojej. Nie od twojej.
Co?
Nie od twojej matki. Od mojego syna matki, od mojej żony.
Ha, ten twój.
No.
No to nie wiem, czy mój nie weźmie od twojej mamy. Znaczy od twojej żony. Bo od mojej nie weźmie, bo moja to się darła ostatnio na niego, po co mu to kupywałem.
Ja?
Bo mu jakiegoś maluszka kupiłem, kurde, dał mi zagrać maluszkiem, ja pierdzielę. A bramki dwie szczeliłem, bo grałem na jakimś słabym poziomie, tak mi mówił.
No jak maluszku.
Też się tam będę uczył w to grać.
No. Będziesz pro playerem.
No jak?
Miał 1, 2, 3. Coś tam dziękuję.
Sąsiad, czy z tobą wszystko dobrze?
Anime. Nie. Idź, nie, nie.
Co ty oglądasz Tintongi?
Co?
Ty Tintongi oglądasz?
Nie wiem.
Ty masz tego Tintonga?
Mam.
Ja też, bo mi syn pobrał. Powiedział, że tam są śmieszne filmy. A ja uwielbiam. Miał, nici, ni, cio. O, arigato.
Wywaliło mnie.
Okej. Dobra, tutaj sobie widzowie będziemy już kończyć. Tutaj przytrząsać i jedziemy siuć. Dobra, to zostawimy, niech będzie tego.
Zżygałem się.
Czekajcie, miniatura szybka. Z tutaj naszą 30. Dobra, jedziemy. Pełna i do domu! Sąsiad.
Co?
Co ty robisz?
Oglądam King Konga.
Ty jesteś u mnie w toalecie?
Nie wiem. Czekaj, sąsiad?
Ja pierdzielę.
A, poszło.
Sąsiad. Sąsiad. Wszystko okej?
Pociłem się.
Co ty robisz?
Pociłem się.
<laughs> Jezu, sąsiad. Czekajcie, dobra, kurde.
To wymagająca miejsca.
Muszę sobie palcami aż poszczelać.
Tutaj coś...
Nie strzelają.
Panie! W Ikei można kupić łóżko ramen za 200-300 zł.
Ale super.
I poduszkę za dychę. Sąsiad, kupujemy cały sklep. Dobry sposob reklamy. A ty masz 30 po PGR-owską, czy nie?
Nie.
Albo taka sama była, pamiętasz?
No podobna.
A nie, bo tam była z napędem 4x4. To masz z normalnym napędem. Czy to masz też 4x4 napędem?
Nie pamiętam. Tak, chyba mam.
A masz takie jakie koła? Z jakim?
Ja mam z cienkimi kołami, ale to jest chyba...
Nie, napęd 4x4 to jest z takimi grubymi. Z takimi.
A ty, sąsiad, widać, że tutaj stoisz sobie.
Ty działasz.
Bo jak
Sąsiad, bo ty mi na pole żeś wjechał.
ktoś stoi. Czekaj, sąsiad, bo ja się muszę skupić.
Dobra, sąsiad, leci opór.
Co ty robisz?
Sieje.
Aha. Tu się jest pszenicę?
No jak?
O, no, no. Aha. Sąsiad, zanim coś tam już zrobię, to troszkę uminię.
Co?
Sąsiad, patrz jakie ten, jakie piosenka. Słyszałeś?
Co leci? Leci ci?
I like the way you miss me, I don't wanna miss you, I don't mean ask F A A, I wanna miss, I wanna is. Słyszałeś? Sąsiad, znasz to czy nie?
Co znam?
No to I wanna win, I wanna. Nie znasz tego?
Nie wiem, coś mi tak... Coś mi podchodzi, jak tak słucham. Se miniaturkę zrobiłem.
Młody ci to pewnie zaśpiewa dobrze, bo ja to nie umiem w angielski.
Takie coś chyba, co nie?
Jego, no. Młody, tego, ten to młody ci zaśpiewa pewnie tak jak powinno być. Znaczy, ja ci puszczę. Coś ci podchodzi?
A no, znam. W aucie to puścił.
Iliket Kawajukisne.
Wanna kiss you. A znasz takie coś? I'm from Italia. I'm from Italia.
Nie.
Haram, haram, haram.
A. Spaghetti Mafia.
Spaghetti mafia, no. <laughs> Kurde, spaghetti to dzisiaj na obiad będę robił. Właśnie, bo ja nie wiem, o której wrócę, bo synkowi to obiad trzeba zrobić, bo on śniadanie sobie zrobił sam.
No.
Naleśniki widziałem.
Masz zupki chińskie w domu?
Co?
Masz zupki chińskie w domu?
Mam.
No to se poradzi.
<laughs> <laughs> Jest problem.
Ale tato!
Co?
Kiedy ty w domu będziesz, bo jestem tak głodny, że zaraz chyba sobie zupkę chińską zrobię.
Żryj zupkę chińską. Bo ja w domu mogę być nawet o 15.
Ale którą? Którą to? Którą to?
Tą pikantną... Są dwie. Pikantna i serowa, tak?
Łagodna? Bo tak, jakoś jest serowa. To którą ci zostawić?
No to bierzesz serową, ja pikantną.
Dobra, chcę, żeby ci dupsko przepaliło, bo mamy tego bulldogga, a bulldog ostry jest.
Bulldog?
No.
No widzisz. Dobra.
Co mamy w woreczku?
Ty, co tak drzwi czasnęły? To sąsiad idzie? Wyszedł z kibla?
No. A, to sąsiad. O, dzień dobry! Dzień dobry, pan. Dzień dobry, witam.
Ja zdrówko pytam. Dobra, rozłączam się, synek. Halo?
Dobra.
Sąsiad?
Halo, no.
A widzę, idziesz.
Po ciężkim dniu w kiblu. Gdzie ten Ursusik? Tu, Ursusik. Panie, jakie na twoim polu jestem? Jakie prawie na twoim polu nie jestem. Kawałek sąsiad ci na pole wjechałem. Ach, Ursus 1201. I teraz sąsiad się odpalasz i mówisz, ach, Ursus 914.
Ach, Ursus 80.
Co kurde, 80?
No, no przecież 914 to na to się mówi 80.
Aha.
Tak mi widzowie wujek mówił, nie pamiętam dokładnie, czy na pewno się tak mówiło na to 914, ale wujek mi tak mówił, widzowie, teraz tak real. Dobra, lecimy dalej z realnym życiem.
Sąsiad, może taka będzie fajna miniatura, że ja robię tu, a to tak.
Sąsiad, co? A już miniaturę zrobiłem sobie.
Dobra.
<laughs> Z kukurydzy na pewno będzie wspólna. A w sumie nie wspólna. Ty jedziesz.
Bo ja robię, nie, ja robię na ziarna, a kukurydzę.
No ale ty jedziesz. Przecież na wakacje.
Nie.
A miałeś jechać, przecież mówiłeś.
A czemu nie jedziesz?
Sąsiad lekka wtopa.
Co się stało?
Zaciął mi się ten, o, rozsiewacz.
Co ci się tam działo?
Rozsiewacz mi się zaciął i wapno poleciało na twoje.
Sąsiad, dostaniesz w ryja.
Ale to, no to jest dodatkowe nawiezienie.
Sąsiad.
Co?
No sąsiad!
Co?
A.
Co?
Sąsiad.
No co? Ty na moje pole jak wapnowałeś swoje, to też naleciało.
Ale a nie tyle.
No ale...
Teraz zapierdzielaj po kultywator. Swoim.
No co ty będziesz to orał?
Weź odszczep ten, kurde, i mi to zaoraj.
Ale po co, chłopie? To ci
To się zasieje? Boże, masz szczęście. Ja pierdzielę, sąsiad.
się dzieje.
Kurde! Życie sąsiadem.
Co? Bo zaraz ci klasem w to wjadę i ci wszystko poniszczę.
Sąsiad, bo ci zara Ursusem wjadę 30, to zobaczysz. Nie masz podjazdu tym Aksionem.
Dużo zrobi 30.
Przecież 30 lepsza niż ten Axion twój.
Ze swoimi kołami dwucentymetrowymi.
Zara, kurde, założę koła od tego najlepszego John Deere'a, kurde. I zobaczysz, jeszcze podwójne plus gąsienicę zrobię jakoś tak.
No nie, najlepsze
Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale jakoś zbuduję.
jak brązowy, jak odchody. <laughs> Nie wiem. Biała kropka na polu.
Gdzie?
No u ciebie. Biały punkcik.
Ja jakoś nie widzę.
No nie widzisz wapna na polu.
Ale na środku nie ma.
Ono jest na brzegach. I to baja baja, anakaja naja, ana s, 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 s. Ładnie sąsiad śpiewam?
Sąsiad, pokaz talentów normalnie mi tu robisz.
No, co ty myślałeś? I why to why you wish me, anamana miss you.
Dobra, teraz muszę zasiać to, co mi ty kurde robiłeś.
A na mieście tęsknię za tobą, bom.
Ja po siunę muszę jechać.
A ja powapnowanym.
Dopiero.
Ej, bo ja sąsiad, ja mam białe koła. Nie mam białych kół.
Białe to zaraz będziesz miał sąsiad majtki.
Mam, akurat założyłem białe.
Ty sąsiad, bo ja nie mogę punkta tutaj tego nie mogę zasiać. Co jest sąsiad?
No bo tu już jest zasiane.
No ja nie chcę mieć wapna.
No to całe pole musimy zawapnować.
Ja pierdzielę, sąsiad.
No co? No to nie jest moja wina, że Antek się postanowił zaciąć.
Co ty mi tu napierdzielił?
Pierdnąłem ci i to wyleciało.
Sąsiad.
No patrz, tutaj tak stanąłem sobie.
Sąsiad, mam pytanie.
Co?
Zawapnowałbyś mi te pola, które zasiaję?
Które?
No to i tamto 28.
Czemu?
Bo chcę. Za twój błąd.
Czemu na co? No sąsiad, no patrz, tutaj tak stanąłem i pierd poleciał, tak się rozniósł.
Dobra, sąsiad, zawapnujesz mi te pola?
Tutaj. Nie.
No sąsiad!
Deja vu, I didn't face before fire on the street.
Dobra, sąsiad pojechał po kultywator.
Deja vu, I face before fire on the street.
Mi to będzie kultywator. Ale potem go odwozisz na miejsce.
To ty sąsiad, ja tu sąsiad sobie deja vu śpiewam.
Potem na miejsce go odwozisz.
To gdzie on jest?
Co?
Deja vu.
Ej, sorry.
Fire on the street.
Oh my god.
Panie, nie wiem, to za mało jeździ.
Teraz tak szybko bez real farmingu. 22 jest.
Dobra, wywalone.
Turniej.
Chce dzisiaj ten turniej grać?
Nie wiem.
Mi się tak szczerze nie chce.
Dobra, ale w Rocket League i tak pogramy. A chciałem zrobić, kurczę.
Ale to chyba turnieje są codziennie. Deja vu, I face before fire on the street. Panie, ten Ursus to jest za mały, za mały na ten kultywator.
Dobra, lecisz.
To jeszcze 30 trzeba do niego. A gdzie jest Antek?
Tutaj.
Panie, gdzie ty Antka dałeś?
Tutaj jest.
Dobra.
Dobra, sąsiad.
To jest moje dziecko. Dobra, suwaj się.
Jedziesz.
Bo w sumie klasę mogłem wziąć, ale to już dobra, wywalone.
Taka oporowa robota. <laughs>
A ja. Sąsiad nie masz poczucia humoru w ogóle.
Ja rozumiem, że ja tu się spierdziałem. Déjà vu, I just street before. Fire on the street.
No tutaj mi mijaka zrobiłeś.
No i
No poprawiaj mi go tu.
nie chce mi się. Déjà vu, red before. Fire on the street. Dobra, masz sąsiad i już nie płacz.
Ja sobie z obniżonym jeżdżę.
Déjà vu. Moja pienna, moja rutyna.
W sensie ty to chyba lubisz śpiewać, co?
Déjà vu, I just read before. Fire on the street. Ogień na drodze, turu, turu, tutu. Ja się angielskiego sąsiad nauczyłem.
Co się pali?
No, déjà vu, no, déjà vu, air, coś tam, bla, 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 ogień na drodze, fire on the, ogień na drodze, tu, turu, tu, tu, tu. Ja sąsiad się angielskiego poduczyłem. I sąsiad taki jestem kurde lingwista Staś.
Aha. Super.
Lingwista Staś. <laughs> Nie mogę z tego. Lingwista Staś.
Ja kolejne pole już w kolejnym odcinku będę robił dopiero.
Oki. Widzowie, ogólnie to ten, Jezus Maria, Zbyszek to jest za bardzo nerwowy. Trzeba mu kupić hepaslimin.
Jaki Zbyszek?
Ty jesteś Zbysiu przecież.
Ja jestem... Ja pierdzielę, jak sąsiada imię można zapomnieć.
No, chłopie, na tamtej serii byłeś Zbyszek.
<laughs> No, a teraz ty Marek.
Jak, a ty, no ten Marek trzeba...
Kultywator mi odprowadź.
A Markowi trzeba hepaslimin kupić. Na wątrobę i smukłą sylwetkę. Może na uspokojenie też zadziała.
Sąsiad, ty to myślisz.
Zrobimy live'a i zbieramy tam 10 zł na hepaslimin.
No dobra.
<laughs> To live już za niedługo. Albo nawet może przed. A na pewno będzie parę live.
Jak zaśpiewasz Deja Vu całe, to wtedy zrobimy live'a i będziemy zbierać na Hepa Slimin.
Deja vu! Dun, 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 dun.
Deja vu, I've been baby for fire on the street.
Nie wiem, nie umiem takie rzeczy, dobra. Naura, żegnam się z wami, moi fani.
Do widzenia.
Naura.